Dzień dobry, dobry wieczór, cokolwiek jest pora, kiedy Państwo oglądacie ten program. Teraz kolej na podsumowanie roku 2021. Jak usłyszycie, pewnie nieraz w tle będą odgłosy fajerwerków, bo niektórym to się bardzo śpieszy do nowego roku i oni tak muszą sobie to wszystko przećwiczyć. Tak jak to robię w wydarzeniach tygodnia, biorę sobie trzy tematy, które uważam, że są najważniejsze w ciągu całego tygodnia. Tak w przypadku podsumowania spróbuję się skupić na trzech rzeczach, które były najważniejsze w całym roku. No i zacznę od tego, że najważniejszym wydarzeniem roku 2021 jest koronawirus i związana z nim choroba COVID-19. Ćwiczyliśmy wydolność Polskiej Służby Zdrowia. Ludzie umierali na podjazdach do szpitali, więc jakby tutaj mamy to zaliczone. Wiemy o tym, że mniej więcej Polska Służba Zdrowia jest w stanie leczyć 35 tysięcy ludzi w skali kraju. To jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że mieliśmy bardzo dużą nadumieralność i ta duża nadumieralność rzutuje na różne rzeczy, na przykład rzutuje na średni wiek przewidywany do życia człowieka w Polsce. No i on się obniżył o 1,5 roku. No i jest to bardzo duży, duży sukces rządzących, bo ten obsuwy w Polsce są największe w całej Europie. I generalnie rzecz biorąc, ten poziom tej nadumieralności też w Polsce jest bardzo, bardzo duży. Niestety wszystkie te rzeczy, które się dzieją, są trochę związane ze sobą, to znaczy zaraz będziemy mówić na temat drugiego elementu, ponieważ zachowanie się rządu trochę jest z tą sytuacją związane. Drugim elementem, który mamy, że tak powiem, który tutaj wpływa, to jest niestabilność ekipy rządowej. To znaczy PiS wygrał z niewielką, że tak powiem, ilością głosów przewagi, bo miał w momencie wyborów w 2019 roku miał tych głosów w Sejmie 235, przegrał Senat, co oczywiście spowodowało jedną rzecz, to znaczy, że nie jest możliwe, żeby pewne rzeczy przepchnąć w ciągu jednej nocy, tak jak to było czynione w poprzedniej kadencji. Teraz to wszystko dłużej trwa. Oczywiście koalicja rządowa jest w stanie zebrać większość, żeby odbić weto Senatu. Jeżeli nie jest w stanie tego zrobić, no to projekt leci do sejmowej zamrażarki, na przykład Piątka dla zwierząt.
jest tego przykładem, tak? To znaczy, gdzie nie ma. Natomiast od tego czasu sytuacja się jeszcze bardziej skomplikowała, ponieważ tak naprawdę Zjednoczona Prawica składała się z trzech podmiotów, z których PiS dowolnym, niemałym koalicjantem był w stanie rządzić. Jak dokleił sobie do tego trochę różnego rodzaju planktonu politycznego i w ramach tych różnych akcji, które zrobił, no to był w stanie, że tak powiem, trochę, że tak powiem, tym wszystkim sterować. W tej chwili sytuacja jest taka, że po zemście Kaczyńskiego na Gowinie tak naprawdę Kaczyński i cały układ rządowy jest zakładnikiem Zbigniewa Ziobry i jego różnych eurosceptycznych pomysłów. No i to oczywiście znakomicie wpływa na możliwości, to znaczy to jest, kiedyś się mówiło, że to ogon merda psem, natomiast tutaj tak naprawdę to ogon wywija psem. No i taka jest sytuacja, którą mamy politycznie. To znaczy mamy ten ogon wymachujący psem, nawet nie merdający psem. No i oczywiście to powoduje parę różnych rzeczy, które się zjawiły i myślę, że to w tej kwestii politycznej to tak naprawdę chyba trzeba byłoby opisać właśnie spór z Unią Europejską jako taki jakby ilustrację tego wszystkiego, co się dzieje. To znaczy tak, PiS potrzebuje, jak mówi Ludwik Dorn, na każde wybory dostawę świeżej kiełbasy wyborczej prosto z masarni PiSu. No i pomysł był taki, że Europejski Fundusz Odbudowy będzie do tego służył. Co prawda został do niego dopisany warunek praworządności. Co prawda taki trochę obcięty warunek praworządności, to jest taki, który będzie miał wpływ na uczciwość wydawania środków unijnych. Natomiast no, wyraźnie widać, jaki jest kierunek orzecznictwa. PiSowi udało się przepchnąć ten kawałek, na którym zależało Unii Europejskiej dzięki pomocy lewicy, która, że tak powiem, no tego. Teraz oczywiście jest pytanie i myślę, że nie jedna osoba na prawicy, która ma silną dążność do myślenia w sposób spiskowy, to się nad tym zastanawia, to znaczy czy, umownie mówiąc, lewica, że tak powiem, nie dostała jakiegoś prikazu z Brukseli, że ma zagłosować razem z PiS-em. Na razie wszystko na to wskazuje, że Polska, nie realizując wyroków Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, płaci kary. Na razie fizycznie tych kar nie zapłaciła, ale jakby tu powiedzieć, to jest z tym jest trochę jak z mandatami za jazdę drogową, to znaczy nie trzeba tego płacić przy rozliczeniu PIT-u, to nam zabiorą te pieniądze za te mandaty. I z Polską będzie podobnie, to znaczy są tytuły, które są rozliczane i myślę, że tutaj panowie w Komisji Europejskiej świetnie wiedzą, w którym momencie będzie można te pieniądze sobie ściągnąć. No i to jest jakby ten element drugi. No i oczywiście ostatnim, trzecim elementem, który jest, to jest kwestia hobby ministrów Wąsika i Kamińskiego, to znaczy miłość do podsłuchiwania. A tak naprawdę zaczęło się od maili ministra Dworczyka w czerwcu. To znaczy tak naprawdę w czerwcu to się wydało, że są szczęśliwi posiadacze kluczy do maila ministra Dworczyka i że oni sobie zrobili drugą kopię tych maili, zrobili sobie zrzuty ekranowe, no i te zrzuty ekranowe mniej bądź bardziej często występują. No i jedną z powodów, myślę, że dla którego, że tak powiem, taki nieprofesjonalny system został przyjęty przez otoczenie premiera Morawieckiego, było to, że starali się nie korzystać z łączności rządowej, uważając, że Kamiński na pewno będzie ich podsłuchiwał tą łączność rządową. No, okazało się, że jak nie Kamiński, to kto inny, jeżeli człowiek nie jest dobrze zabezpieczony w swoich działaniach. Drugim elementem z tym związanych, no to jest oczywiście akcja Pegasus. To znaczy to, że Polska ma licencję na Pegasusa, no to, tak powiem, było przypuszczenie. Rządzący odpowiadali w taki sposób, że nie można było ustalić, czy nie chcieli ani potwierdzić, ani zaprzeczyć posiadania Pegasusa. Teraz rozumiem, że w tej chwili już wszyscy wiemy, że mieli tego Pegasusa, no bo dowiedzieliśmy się, że Polska jest na liście krajów, które z niego korzystać nie będą. No będą mieli piracką wersję, no ale tak to Państwo wiecie, z tymi pirackimi wersjami bywa, to znaczy są ciągle kłopoty, nie do końca dobrze działają. Wydaje się, że jak się pojawi, znaczy na razie lista, która się pojawiła, to znaczy osób podsłuchiwanych, to znaczy prokurator, adwokat, celebryta i szef kampanii wyborczej największej partii opozycyjnej, wydaje się, że to jest dokładnie dosyć, żeby uznać, że Tak powiem, tutaj wszelkie standardy, że tak powiem, działania zostały naruszone. Ja w przeciwieństwie do części ekspertów uważam, że to podsłuchiwanie senatora Brejzy mogło mieć wpływ na wynik wyborczy i przypominam wszystkim, że Zjednoczona Prawica wygrała pięcioma, słownie pięcioma głosami, więc w związku z powyższym tak naprawdę tutaj nie musiały wchodzić w grę jakieś wielkie liczby, żeby to się ułożyło troszkę inaczej. No i to jakby razem, że tak powiem, jeżeli do tego dołączymy, do tego podsłuchiwania pokaz na granicy zrobiony przez ministrów Mariuszów, tak, gdzie z telefonów uchodźców były wyciągane jakaś stara pornografia z lat 90. czy jeszcze starsza, no to w tym momencie możemy sobie przyjąć, że grzebanie w telefonach sprawia co po niektórym osobistą przyjemność i tak to się dzieje. I tak naprawdę wydaje mi się, że to będą te trzy elementy, które będą rzutowały na, jak będziemy kiedyś opisywać rok 21, to znaczy będzie to kwestia COVID-u i przegrywania przez polski rząd z COVID-em. Po drugie będzie to akcja podsłuchiwania i bycia podsłuchiwanym. I trzeci element właśnie to będzie to właśnie te wszystkie sprawy związane z niestabilnością układu rządowego. No to tyle, że tak powiem, tytułem podsumowania roku 2021. Zobaczymy za jakiś czas, czy to podsumowanie było sensowne, czy nie. Serdecznie dziękuję, zachęcam Państwa do oglądania tego kanału, no i oglądania wiadomości tygodnia na Facebooku. Serdecznie dziękuję i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka i do subskrybowania kanału. Dziękuję bardzo.